Czym różni się świadomość od wiedzy? Przede wszystkim to, co jest najważniejsze, żeby wiedzieć. Świadomość jest wewnętrznym doświadczeniem i pochodzi od wnętrza, a wiedza pochodzi z książek, czyli z zewnętrza. Wiedzę pozyskujemy z czytania, uczenia się i ogólnie rzecz biorąc najczęściej wkuwania. I ludzie doszli do kompletnej perfekcji w zdobywaniu wiedzy, bo nasz umysł jest mega nieograniczony i nasze możliwości są nieograniczone, więc doszliśmy naprawdę do perfekcji, jeżeli chodzi o wiedzę i tej wiedzy jest zatrzęsienie w internecie. Każdy mówi o wiedzy, każdy czymś się chwali, każdy czegoś się nauczył, o czymś opowiada. Ale to, czego uczymy się na jodze, jest wiedzą wewnętrzną, stanem wewnętrznej świadomości, który pozwala nam wiedzieć i być świadomym tego, co tak naprawdę się dzieje w naszym życiu. Świadomość pochodzi z naszego wnętrza, z wyższej naszej świadomości, od wyższego ja, niektórzy to nazywają, inni istotą duchową, jeszcze inni duszą, a jeżeli uda nam się obalić kompletnie ego i przeczyścić przestrzeń pomiędzy naszym ciałem i umysłem, a energią świadomości absolutu, czyli energią wyższą, wtedy możemy być w kontakcie z tak zwaną świadomością absolutną, czyli boską energią wszechrzeczy, superumysłem inaczej nazywanym. A wtedy kompletnie jesteśmy w stanie tak naprawdę wiedzieć wszystko i widzieć wszystko prawdziwie, tak jak wygląda, a nie tak jak nam powiedziano lub chce się nam wmówić. Więc poza tym, że wiedza jest naprawdę powszechna, świadomość jest o wiele bardziej korzystna dla nas i bardziej rozwojowa i o wiele bardziej nieskończona, bo świadomość jest naprawdę nieskończona, bo energia superumysłu, energia Stwórcy jest kompletnie nieskończona. Więc jeżeli chcesz naprawdę od swojego życia czegoś więcej, to to, co Ci mogę zaproponować, to przede wszystkim zainteresowanie się poszerzeniem swojej świadomości, a nie wiedzy, dzięki czemu będziesz mogła przede wszystkim odnaleźć odpowiedź na każde swoje pytanie. Bo na przykład na poziomie wiedzy, przyjmijmy sobie psychologicznej czy terapeutycznej, pacjentka będzie na przykład cierpiała na zaburzenia odżywiania, tak? Konwencjonalna terapia będzie się odbywała na poziomie umysłu i pacjentkę będziemy terapeutyzować tutaj, uczyć, sprawdzać, co było tak, próbować zrozumieć i wytłumaczyć jej z jednej strony schemat choroby, a z drugiej strony zrozumieć przyczyny choroby. Ale z poziomu świadomości, jeżeli na przykład pracujemy techniką Theta Healing, wchodzimy w głęboką medytację połączenia ze źródłem i zaczynamy szukać prawdziwej przyczyny, na przykład u takiej pacjentki z jej zaburzeń odżywiania, to możemy odnaleźć zupełnie inne powody jej problemów z odżywianiem. Na przykład może być to kwestia problemu ciągnącego się z innego wcielenia lub problemu ciągnącego się po rodzie. No tak, po przodkach. I często tak jest na przykład, że pacjentki cierpiące na zaburzenia odżywiania mają w swojej historii rodu, że babcia także miała problemy z zaburzeniami odżywiania i tak naprawdę ciągnie się schemat w pokoleniu kobiecym od dłuższego przynajmniej czasu. Więc kiedy mamy dostęp do świadomości, możemy zobaczyć absolutną prawdę tego, skąd i gdzie zaczyna się problem, a co dalej jeszcze możemy zrobić? Możemy to uzdrowić. Możemy to kompletnie natychmiastowo uzdrowić. I to, co jest naprawdę fenomenalne, jeżeli chodzi o świadomość, to właśnie to, że energia boskiej świadomości jest w stanie jako jedyna natychmiastowo uzdrowić człowieka. I to jest fenomen. Tak zwany cud, który nazywamy właśnie powszechnie, jest tak zwanym uzdrowieniem energią boską, energią świadomości boskiej, która jako jedyna we wszechświecie jest, jeszcze raz to powtórzę, w stanie nas uzdrowić natychmiastowo. Wszystkie inne techniki, nawet lekarze, terapeuci, zioła, wszystko, co jest na rynku dostępne, lekarstwa, suplementy, dietoterapie i tak dalej, wymagają, nawet operacja wymaga czasu rekonwalescencji pacjenta i wymaga działań długiego czasu, tygodni, miesięcy, lat. Jedynie poprzez energię źródła, energię absolutu, jesteśmy w stanie poprzez tą świadomość uzdrowić problem natychmiastowo, dzięki czemu pacjent kompletnie zostaje uwolniony ze swoich problemów i zaczyna doświadczać zupełnie nowego życia i jakości życia, bez już swoich uwarunkowań, czy karmicznych obciążeń, czy jeszcze innych na przykład przekonań. Więc moi drodzy, świadomość kontra wiedza, ja wybieram i radzę wybrać, proponuję wybrać. Świadomość jest nieskończona, wszechwiedząca i jest w stanie natychmiastowo nas uzdrawiać. Wszystko inne jest tak naprawdę ograniczone, wymaga bardzo dużo czasu i nie rozwiązuje problemów, bo powiem Wam szczerze, pracując już naście lat w zawodzie, przychodzą do mnie pacjenci, przychodzą do mnie wieloletni pacjenci, którzy chodzili na terapię, przychodzą do mnie psychologowie, psychiatrzy, przychodzą do mnie lekarze i jeżeli wiele innych osób także oczywiście, ale chodzi mi o to, że jeżeli Oni przychodzą, bo nie można uzdrowić inaczej swoich problemów, a chcą kompletnie uzdrowić swoją sytuację życiową. To coś musi być w tym, prawda? Więc jeżeli doświadczasz swojego problemu od dłuższego czasu i nie pomagają Ci ani afirmacje, ani żadne terapeutyczne doświadczenia, ani manifestacje tak szeroko powszechne teraz, może czas na uzdrawianie duchowe u mnie. Zapraszam Cię.